To, co najbardziej powala w ogrodzie Karmelu, to piękno. Jego różnorodność, harmonia. A to, co najbardziej dzisiaj mnie przeraża, to brzydota, chaos i nieład. Chciałem dzisiaj, zapraszając Cię jako współgospodarz ogrodu Karmelu, zachęcić do tego, abyś wyszedł w przestrzeń stworzoną przez Boga, przez Stwórcę. Popatrzył na nią i zachwycił się, mając świadomość, że jesteś jej wyjątkową częścią. Duch Święty jako piękno, harmonia. To, co jest jedną z przyczyn współczesnego ateizmu, to brak kontaktu z tym, co pochodzi od Boga, od Stwórcy. Nasza codzienność, Twoja codzienność, moja codzienność zazwyczaj odbywa się pod, pośród wytworów człowieka. Dom, samochód, biuro, czy nawet w moim przypadku klasztor ręką ludzką uczyniony. To wszystko sprawia, że zapominamy o, o tym świecie, który jest obok nas, tak blisko, w zasięgu ręki. Jezus, kiedy nauczał, to zobacz, wykorzystywał najprostsze porównania. Winnica, która rodzi winogrona, a z których później wykonywane jest wino. Ziarno pszenicy, powoli wyrastające, ale z którego później wykonywana jest mąka, a patrząc dalej, sam chleb dający nasycenie pośród codzienności życia. Jezus w ten sposób nakierowywał na swojego Ojca, który jest Stwórcą. Pokazywał, jak wspaniale, genialnie zawarł piękno wielkości swojej wieczności, piękno Trójcy w prostocie i zwyczajności tego, co takie łatwo dostępne, zwyczajne, a przez to być może mało zauważalne.
W tym, co proste, w tym, co zwyczajne, jest zawarte piękno. I Duch Święty otwiera Twoje oczy właśnie na takie spojrzenie, spojrzenie kontemplacyjne, spojrzenie, które potrafi się zachwycić, spojrzenie, które nie potrzebuje jakichś nadzwyczajnych bodźców, gonienia, szukania, ciągłego czegoś doświadczania, ale zatrzymania się i popatrzenia na ten świat i powiedzenia sobie głęboko w sercu, jak, jakie to wszystko jest piękne, jakie to jest wszystko jest wspaniałe. Śpiew ptaków, rozkwitająca łąka, codziennie wschodzące i zachodzące słońce, spadający deszcz. Człowiek kontemplacji to ten, który dzisiaj cieszy się, ponieważ świeci słońce, ale jutro również się cieszy, chociaż pada deszcz, bo wie, że jedno i drugie jest e, potrzebne. Duch Święty e, daje poczucie harmonii naszego życia, daje poczucie piękna e, tej codzienności, e, którą stanowi każdy Twój e, kolejny dzień. Pozwól zatem Duchowi Świętemu wejść do Twojego niezwykłego ogrodu Karmelu i pozwól Mu otworzyć w sobie wszystkie pokłady osobowości, jakie posiadasz. Serce, rozum, wolę, pamięć, zmysły, emocje. To wszystko jest Ci potrzebne, aby doświadczyć piękna. Piękna, które jest wokół Ciebie. Piękna Twojego życiowego ogrodu Karmelu. Duch Święty w tym ogrodzie jest kimś niezastąpionym. Pozwól Mu na to. Codzienność Twoja stanie się wtedy nadzwyczajna, piękna, pełna harmonii i cudowna. Pozdrawiam serdecznie. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosu.